PEGI szesnaście.
Misfits, this is Haymaker. We will commence the assault in one mic.
Go! Go! Go!
Incoming! Get some illumination rounds in the air.
Tylko poprzez zamówienie przedpremierowe uzyskasz specjalną edycję limitowaną Battlefield trzy. W jej skład wejdzie dodatek Powrót do Karkand ze specjalnie wybranymi mapami do trybu multiplayer, które doskonale znamy z gry Battlefield dwa. Ponadto na zamawiających czekają pakiet uzbrojenia specjalnego oferujący nowe bronie i amunicję do trybu multiplayer.